Michał Piotrkowicz. Puste dłonie karateki. Moją miłością spośród sztuk walki, które trenowałem, było i pozostaje karate. Zacząłem je praktykować mając siedem lat. Większość osób nie wierzy, że moja droga nie była od początku pasmem samych sukcesów. Trudno sobie wyobrazić, że jako dziecko miałem fatalną koordynację ruchową i uczyłem się raczej powoli. Nie traktowałem karate stricte jako sportu. Oczywiście uczestniczyłem w wielu zawodach, ale nigdy nie stawiałem sobie za cel być lepszym niż ktoś inny. To nie znaczy, że nie chciałem wygrać. Spotkałem wiele osób, których marzeniem było zdobycie jakiegoś trofeum albo stopnia. Większość z nich prędzej czy później zrezygnowała. Jedni nie sprostali własnym ambicjom, a inni spoczęli na laurach po osiągnięciu celu. Dla mnie najważniejszą motywacją było sprawdzenie, jak dobrym mogę być w tym, co robię. Traktowałem wszelkie możliwe sprawdziany moich umiejętności nie jako cel, ale jako środek do jego osiągnięcia. Gdy przychodziły sukcesy, uznawałem je za pewien przywilej będący konsekwencją przyjętej przez siebie drogi, a gdy porażki, powtarzałem sobie, że w ten sposób uczę się, jak być lepszym. Proszę sobie wyobrazić, że zanim zdobyłem jakikolwiek medal na zawodach, upłynęło siedem lat. Czarny pas zdobyłem dopiero po kilkunastu latach treningu. Wiele razy przyszło mi wysłuchiwać krytycznych uwag na swój temat. Wiele razy miałem miejsce tuż za podium. Z każdej porażki starałem się jednak wyciągnąć jakieś logiczne wnioski. I każda z nich nauczyła mnie więcej niż którykolwiek z sukcesów. Trenując tak długo pod ojcowskim okiem, przeszedłem twardą szkołę. Zarówno mój ojciec, jak i inni mistrzowie karate o wysiłkach swoich uczniów wyrażają się w sposób bardzo bezpośredni. Taka jest już natura tej dyscypliny. Niezliczenie wiele razy słyszałem, że kaleczę technikę. Że mimo postępów nie powinienem się nastawiać na jakiś wynik. Muszę przyznać, że choć kiedyś było to dla mnie problemem, z perspektywy czasu jestem wdzięczny za wszelkie krytyczne uwagi. Ani stopnie, ani zdobywanie medali nie powinny służyć leczeniu kompleksów czy popisywaniu się.
Karate jest trudną i żmudną, często niedocenianą, ale bardzo szlachetną dyscypliną. Trening jest surowy, często bolesny i wiele czasu musi upłynąć, nim da on zamierzone efekty. Nie jest pozbawiony oczywiście radości i satysfakcji, jeżeli już uda nam się czegoś nauczyć. Po latach ćwiczeń ciało ulega zmianie. Kości stają się twarde, ścięgna sprężyste, a mięśnie zwarte. Te zmiany nie dotykają tylko naszej fizyczności. Umysł staje się jasny, pozbawiony wątpliwości i strachu. Myślę, że miałem dużo szczęścia. Trafiłem na świetnych nauczycieli. Do dzisiaj większość swoich przyjaciół zawdzięczam treningom. Dzięki tym ludziom nauczyłem się, że karate jest przygodą na całe życie, fascynującą, pełną wzlotów i upadków, a puste, spracowane dłonie karateki są świadectwem wieloletniego wysiłku, dyscypliny i niezłomnego ducha, a nie jedynie drobnego epizodu życia. Michał Piotrkowicz. Od dwudziestu lat ćwiczę bez choćby miesięcznej przerwy.